Siema widzowie, ja jestem Adrianek i dzisiaj gramy w Minecrafta na derpmc. To będzie taka seria, mini seria z Bedwars i ten typek coś ode mnie chce. <laughs> Sorry, że tak słabo, ale na telefonie, ale postaram się, bo mi się kamerka zepsuła, ale no postaramy się, więc zaczynamy za 7 sekund, więc zostawcie łapkę, suba i dzwona. Ile będę miał killi, tyle zostawicie łapek. Dobra, czy my już zaczęliśmy? Dobra, jestem z typem. Oj, to ten. Jest dobra. Dobra, więc siema, siema typie. Okej, dobra. Więc pyk, pyk. Kupujemy wełenkę, pójdziemy sobie po diamenty. Ile on nie wyjdzie. Pyk, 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 pyk. Dobra, sorry. Tak będę klikał, ale mam głośną myszkę. Dobra, więc jedną arenkę zagramy, bo nie chcę mieć takiego długiego odcinka, więc mam nadzieję, że jedna się nagra. O ile mi pamięci starczy, ale dobra, nieważne. Więc, mam brakło mi mało budulców, ale dobra. Siema, siema, no. Dobra, więc może uda nam się coś zdobyć. Spoko. Kupimy sobie może mieczyk. Tyk, tyk. Dobra, i jeszcze pójdziemy wełenkę kupić. Wełenkę, dobra. Dobra, więc to odkładamy. Więc pójdę już, się przebudujemy na środek, z diamentów na środek. Okej, okej. Trzeba temu typowi tutaj pomóc. Dawaj, typek. No, dawaj, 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 dawaj. Tutaj możesz przejść jeszcze, dobra. Ja idę na środek. Więc może wygramy tą rękę, ale nie wiadomo. Mam rangę VIP jak coś. Mam VIPkę. Sorry, że całego ekranu nie, ale może uda mi się coś skombinować, żeby lepiej mi się nagrywało. Więc czyli aqua jest, więc może lepiej ucieknę. No to jest mój, więc go sklepię. Aqua. Kurde, aqua mi ucieka, ale dobra. Oj, sorry. Sorry za te ścinki, ale aqua jest sam. Przecież mogę go sklepać. Oj, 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 on ma aurę, więc no to będzie słabo, żeby go sklepać. Żeby go sklepać, to będzie... No, przepraszam. Ale nie wiem, ile ten odcinek będzie trwał, bo ja też nie chcę takich za długich odcinków tutaj robić, więc mam nadzieję, że się wam spodoba. Ale jeszcze raz przepraszam was, ale zostawcie łapkę dla mnie, żeby mnie zmotywować. O, i kolejny, jeśli oglądaliście bazę, no to zostawcie łapkę i też Jak tutaj dobijemy 5 łapek, to kolejna seria. Kolejna seria z Bedwarsów zrobimy i teraz idziemy po M. Gdzie? A, myślę, że ktoś mi klepie, sorry. <clears throat> Chociaż na mój głos, ale niedawno wstałem, więc o, diamenty sobie zrobiłem. Dobra, więc chyba już powracamy, no idziemy już do bazy w ogóle. Wow, akurat tu szedł, ale dobra. My nadal jesteśmy, dobra. Spoko, mam 5 diaksów, więc mam nadzieję, że coś wykombinuję. Aha, jeśli będzie 10 łapek w górę, to nagram z kamerką. Tak, będę nagrywał z kamerką, więc jeśli będziecie chcieli z kamerką, żebym wam nagrał, to spoko, bo mogę wam kamerkami nagrywać z kamerką, a jak będzie 10 łapek. 5 to kolejny odcinek. Dobra, dobra, dobra. Więc mam diamenty. Dobra. A tam jest zielony. Zaczaiłbym się na niego. W sumie tutaj. No. Sklepałbym go. O kurczę, o kurczę, sorry. Ale każdy teraz to ma cheaty na 1, na 2, ja nie mam, więc no, trudno. Raz się żyje, nie? Dobra. Kupimy sobie teraz zbroję. Dobra. Jednego refa i odłożymy sobie to. Dobra, więc idziemy już na środeczek. Poszedłem teraz do Aqua, ale no, nie ma Aqua, więc spoko. Poszedłem do różowych, bo różowych nie ma. O, jak widzimy mapę. Różowych w ogóle nie ma, więc skorzystałbym i różowych bym sklepać ich, bo ich jest dwóch, nie? No więc w sumie to mógłbym iść. Oni są tam, dobra. Dobra, więc idziemy tam do nich. O nie. No i mamy po łóżeczku, tak? Aj, lang. Ach, sorry. No dobra, mamy łóżeczko, więc coś wspaniale. A jednak nie mamy. Och. No niestety.
Dobra, to zagram jeszcze inną gierkę. Coś krótszego. A, jedną gierkę Builders Battle możemy. Albo to by było na tyle, więc jeszcze raz wam dziękuję i zostawcie łapkę w górę, ja się z wami żegnam, więc do widzenia i siema!